Urząd Miasta planuje kolejne inwestycje drogowe. Upragnionej przez mieszkańców przebudowy doczeka się między innymi ulica Papieżka.
Przypominam sobie spotkanie prezydenta Marka Wojtkowskiego z mieszkańcami osiedla Kazimierza Wielkiego i tych pomniejszych osiedli zlokalizowanych właśnie w tym rejonie. Do tego spotkania doszło, jak Państwo doskonale pamiętają, w ubiegłym roku i wówczas bardzo wiele wniosków mieszkańców, próśb, postulatów dotyczyło właśnie ulicy Papieżka, która od wielu lat nie może doczekać się porządnej nawierzchni, takiej nawierzchni z prawdziwego zdarzenia. W związku z tym przystępujemy do tych prac, zabieramy się właśnie za ulicę Papieżka. W tym roku zabieramy się za odcinek od ulicy Płockiej do ulicy Zielnej. Najpierw odszkodowania, potem prace budowlane.
Inwestycja zostanie zakończona w roku dwa tysiące osiemnastym. Do tego czasu remont zostanie przeprowadzony także na odcinku od ulicy Zielnej do Alei Kazimierza Wielkiego. Zadanie realizowane będzie etapami, tak aby zachowana została płynność ruchu. Urząd Miasta ogłosił także przetarg na kolejną inwestycję.
Przedmiotem zamówienia są roboty budowlane związane z przebudową chodników i zjazdów w ciągu następujących ulic: Mazowiecka, Kujawska i Łaniszczyzna. Przy czym nie mówimy oczywiście o pełnych odcinkach tych dróg, a o konkretnych fragmentach. Wykonawca w przypadku tego zadania będzie musiał zagospodarować również tereny zielone. Na oferty w tym przetargu czekamy do dziewiątego marca. Wówczas to zostaną otwarte koperty z ofertami.
Wykonawca będzie miał sto dwadzieścia dni na realizację zadania. Szczegóły dotyczące przetargu dostępne są w Biuletynie Informacji Publicznej.